Potężne kłopoty Bidena. Republikanie z największa przewagą od lat. Republikanie nie mieli takiej przewagi w sondażach od czterdziestu lat. Republikanie, którzy zamierzają kandydować w przyszłorocznych wyborach do Kongresu U S A, mają obecnie w sondażach największą przewagę od czterdziestu lat. Wynika to z ostatniego badania opinii publicznej przeprowadzonego przez A B C News i dziennik Washington Post. Gdyby wybory odbywały się dzisiaj, pięćdziesiąt jeden procent zarejestrowanego elektoratu deklaruje poparcie kandydata republikanów w swoim okręgu kongresowym, a czterdzieści jeden procent kandydata demokratów. Jest to największa przewaga republikanów spośród stu dziesięciu sondaży A B C W P, w których zadano to pytanie od listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. To dopiero drugi raz, gdy G O P ma statystycznie znaczącą przewagę i dziewiąty raz, gdy w ogóle ma przewagę liczbową, przypomina A B C. Do kluczowych czynników składających się na taki obraz A B C zalicza gospodarkę. Przy gwałtownie rosnącej inflacji siedemdziesiąt procent respondentów twierdzi, że gospodarka jest w złym stanie, w porównaniu z pięćdziesiąt osiem procent twierdzącymi tak wiosną ubiegłego roku. Podczas gdy zaledwie połowa respondentów obwinia prezydenta Joe Bidena bezpośrednio za inflację, najgorszą od trzydziestu jeden lat, aprobata dla jego zarządzania gospodarką zmniejszyła się do trzydziestu dziewięciu procent, co oznacza spadek o sześć punktów procentowych od początku września i o trzynaście punktów od wiosny ubiegłego roku. Chociaż rok to w polityce całe życie, trudności Partii Demokratycznej są głębokie. Obejmują rosnące niezadowolenie z gospodarki, spadek aprobaty dla działalności prezydenta o dwanaście punktów procentowych i powszechne odczucie, że ta partia nie zważa na problemy większości Amerykanów, tak twierdzi sześćdziesiąt dwa procent badanych, podała A B C News, dodając, że o republikanach taką samą opinię wyraziło pięćdziesiąt osiem procent ankietowanych. Jednocześnie A B C zwraca uwagę, że inicjatywy polityczne Bidena cieszą się znacznie większą popularnością niż on sam. sześćdziesiąt trzy procent ankietowanych popiera przyjętą przez Kongres ustawę infrastrukturalną o wartości jeden biliona dolarów, a pięćdziesiąt osiem procent opowiada się za projektem ustawy o wydatkach socjalnych wartości prawie dwa biliona dolarów, który wciąż jest przedmiotem debaty. Zdaniem A B C demokraci nie potrafią sprzedać Amerykanom swojego programu. Sondaż przeprowadzony przez Langer Research Associates na zlecenie A B C News wskazuje na to, że tylko zdaniem zaledwie trzydzieści jeden procent respondentów Biden spełnia większość obietnic z kampanii wyborczej, zaś trzydzieści pięć procent uważa, że dużo osiągnął.